Jestem Siocher, witam Was w kolejnym odcinku o kopaniu licza. Jak co tydzień kopiemy sobie tego licza, startujemy od naszego EDK. Idziemy sobie w wyznaczone miejsce. F9, uwaga. Ach, tylko Dead Snake, no szkoda. Mamy 21:47 i 35. No, spóźniliśmy się tam 30 sekund, ale to tam spoko. No tutaj nam się nie udało wykopać niestety. Idziemy sobie, zalogujemy za chwilę na kolejną postać. No tym razem mój odcinek jest nagrywany ze streama, z live'a, także pozdrawiam oglądających. Mamy 31 stycznia, ostatni dzień stycznia. Jutro już mamy marzec, znaczy luty dopiero. Albo już. Troszkę szybko ten styczeń zleciał. Może i dobrze. Idziemy szybko wylogować, logujemy na kolejną postać. Może dzisiaj jakiegoś licza w końcu wykopiemy. A może i nie, no kto wie, różnie to bywa. Już się możemy wylogować. Na chwilę. No i tutaj mamy 28, 35. To już będzie ten czas. Small Diamond 48, 49. 39. Dobra, to tylko Small Diamontem niestety mamy. No trudno. Przypominam jak co tydzień, że tego licza to możemy kopać co cały tydzień. 7 dni musi dokładnie minąć. To do dnia, godziny, minuty i sekundy. Nie można tego zrobić wcześniej, ani później, znaczy jedynie później można to zrobić. Warto tutaj też wspomnieć, że jeśli na świecie jest zmiana czasu z letniego na nocny, bądź z nocnego na znaczy zimowego na letni, albo z letniego na zimowy, to tutaj cooldowny mają duże znaczenie, bo jeśli jest tak, to mamy w jedną stronę godzinę szybciej, a jeśli jest w drugą stronę, to mamy godzinę później tutaj. Także warto to <clears throat> mieć też na uwadze, jeśli chodzi o zmianę czasu na Ziemi. Te cooldowny też mają na to wpływ niestety. Także przyjdzie taki odcinek, gdy nie będziemy tego kopać o 20:48, tylko o 19:00, albo i o 21:00 możemy też to kopać, albo po prostu ten tydzień nie będzie odcinka. No zobaczymy też, czy będę miał czas go nagrać, bo specjalnie sobie na tą godzinę robiłem, żeby tego nie być później ani wcześniej, ale no wszystko zależy, jak nas kiedyś ta zmiana czasu potraktuje. Także tu warto sobie też to mieć na uwadze. Tu się wylogujemy na skillu, kolejna postać. I tu mamy 50-51. Zabijmy to, może listek wypadnie.
Recułek, idziemy na AB Kulta. Szykuj się. Możemy iść. Już możemy kopać? Jeszcze nie. Zobaczmy. Nie, musimy czekać. 40 sekunda jest, mamy 51. 4, 1, 4, 2. Na spokojnie mogę się RPG-iem wylogować. O, coś tam masz, Dead Snake'a. Wiedziałem, że Dead Snake. Było to widać i my teraz też możemy. A my też mamy Dead Snake'a. No szkoda. No bo tutaj też się idziemy wylogować i zalogujemy się na kolejną postać. Zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczmy sobie, ile ten leech jest warty na Tibiopedii. R3. Leech jest warty 21 587, ale to jest tylko na Tibiopedii. Zobaczymy sobie potem w depo, jak to na markecie faktycznie wygląda. Zobaczymy sobie na końcu. Na razie póki co idziemy się wylogować. Zostały dwie szanse. No coś czuję, że chyba w tym tygodniu nie będzie żadnego licza. Niestety. Czekam, może w końcu będzie kiedyś taki odcinek, że wykopiemy wszystkimi postaciami tego licza, ale no tak naprawdę to nie jest możliwe, nie ma szans, żeby coś takiego się udało. Ale trzymajcie kciuki, może kiedyś to będzie odcinek 7855, tam któryś tam, o ile w ogóle do takich odcinków dojdzie, bo chyba nie. Wcześniej to ja tu będę starym dziadkiem, będę miał 80 lat, niż taki odcinek nadejdzie. Noreczka teraz. Noreczka, noreczka. I tu mamy co? Tutaj to. Ale nie możemy jeszcze kopać. Kiedy możemy kopać? 20:52. 52 i ile? O, to już możemy. Pozdro ze streamka. O jest, mamy licza, tak jest, dzięki za pozdrowienie. O, to chyba na szczęście te pozdrowienia. Elegancko. Tutaj się chodźmy wylogować. O, Jacek nam chyba przyniósł piątkę, że wykopaliśmy tego licza.
Cedeki? To o której ty godzinie robiłeś, że masz cedeki? Jest 9:00 już. No to się chodźmy wylogować i ostatni knight nam został do kopania licza. Czyli na encyklopedii to było tutaj 21 587. Zobaczymy, jak to na markecie wygląda. Tu się wylogujemy. No i co, logamy na Knighta. I to mamy godzinę 20:54. W sumie to możemy kopać. Coś mamy 16. I możemy dodać 16. No to mamy tylko Dead Snake'a, no trudno. Nie udało się. Także w tym odcinku tylko jeden leech. Warto właśnie sobie to kopać więcej niż jedną postacią. Zawsze to większa szansa, że się jednak uda. Mimo że to nie jest jakiś dobry itemek, ale no chwilę on zajmuje. Wystarczy przyjść, użyć przedmiotu do kopania, scyzoryka czy czegoś tam innego i tyle.
DANIO 040. Sed cześć, mógłbym cię poprosić o zrobienie imbu?
Tak, ale za chwilę przyjdź do tego, do temple w Venore, to ci zrobię. Zobaczmy na koniec odcinka, ile tutaj ten leech nasz jest warty na markecie. Czy leech? On jest warty 37 999, więc wystawimy go za 37 998. Wystawimy go sobie. Tutaj ten się nie sprzedał i te dwa się nie sprzedały tamtego tygodnia chyba, czy kiedyś tam. No także ode mnie na tyle byłoby w tym odcinku, w tym tygodniu kopanie licza. Tylko jeden. Spotykamy się standardowo za tydzień. W tym samym odcinku też na streamie będzie to oglądane standardowo w poniedziałek tutaj na kanale sobie to obejrzycie. W tamtym tygodniu był odcinek, że na początku nie miałem mikrofonu, bo sobie zapomniałem go załączyć. Już dopiero później załączyłem, takiego trochę faila zrobiłem, ale mimo to wrzuciłem ten odcinek. Także no, widzimy się w następnym odcinku dokładnie za tydzień o tej samej porze. Dzięki i do usłyszenia. Pa, pa.